Cześć! Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zaczynamy pierwszego vloga z wyjazdu i już teraz możemy zdradzić Wam, z kim jedziemy, bo już wiecie, gdzie jedziemy, a jeśli jeszcze nie wiecie, to lecimy do Jej!
USA.
A lecimy tam z marką Kokio.
Brzmi groźnie.
Także dziękujemy bardzo za zaproszenie. Fajna możliwość dla nas, bo nigdy nie byliśmy w Stanach, także naprawdę super. To będzie nasza podróż życia, tak myślę. Bo ani ja, ani Patryk tam nie byliśmy. Wszystko, co po drodze będziemy Wam nagrywać, także będzie codziennie albo co 2 dni nowy vlog, w zależności od tego, jak nam się poukłada trasa i ile będziemy mieć materiału. Także mam nadzieję, że się Wam te vlogi spodobają.
Oczywiście, jak zawsze.
Jak zawsze. Łapka w górę, oglądamy, wszystkie linki macie w opisie. A teraz jesteśmy już po odprawie naszych głównych bagaży i zaraz lecimy na kontrolę bezpieczeństwa i pierwszy lot do Monachium. Patryk pałaszuje już śniadanie. Ja sobie zostawiłam przyjemność na krótki lot niestety. Zaraz będą nas wzywać do gate'u. Już sobie
Proszę uwagę, jest to ostatnie wezwanie dla pasażerów podróżujących do Nyköping.
teraz będziemy mieć dosyć krótki lot, bo lecimy do Monachium i w sumie za minutę powinniśmy iść pod gate i już wchodzić na pokład. Także pierwsza przesiadka będzie już za chwilę. Swoją drogą to jesteśmy mega niewyspani, bo dzisiaj nie spaliśmy od wczoraj, czyli nie przespaliśmy ani godziny. I ile to już godzin na nogach? Nie wiem, dużo.
Ponad 24.
Ponad 24 godziny na nogach. A jeszcze 14 godzin podróży przed nami.
No, prawie 24.
Jesteśmy już w samolocie, co zresztą widać doskonale. Patryk już biedny, śpiący, tak. Ja jeszcze mam troszeczkę energii, ale już tak spada, spada, spada. <laughs> Ale już lecimy. Pierwszy przystanek Monachium.
Done this, should have quit this long ago. Can't stand another heartbreak, but it's time to let it go. It'd be easier for me if I turn away to flee. Oh, but there's something holding on in the way of being numb.
Gone.
My już jesteśmy w Monachium. Co prawda dla Was niewiele się zmieniło, bo cały czas są lotniska, no ale dzisiaj mamy taki dzień, że mamy dwie przesiadki. To jest pierwsza z nich. Zaraz mamy kolejną. Jesteśmy już po rejestracji paszportów, gdzie pani pochwaliła moje paznokcie, więc super pytania. I tu jest Patryk, a tam jest Artur, który też z nami podróżuje. To Powadycha, wpadajcie na jego kanał. No i co? Czekamy już na kolejny lot. Słońce mnie tu razi.
Regi.
Tak. I tym razem lot na szczęście będzie trochę dłuższy, więc może się prześpimy. Zobaczcie, co kupiłam w Tigerze. Taki zestaw podróżny. Mam tutaj poduszkę, opaskę na oczy i zatyczki do uszu. I zaraz to otwieram i zobaczę, jak to działa. Jest godzina 9:16. <clears throat> My jesteśmy już w kolejnym samolocie, tym razem większym i amerykańskim. Już wylądowaliśmy, jesteśmy w Oklahomie. Odebraliśmy właśnie nasze bagaże, teraz idziemy wypożyczyć nasze auto i jedziemy do naszego pierwszego motelu. Także jestem bardzo ciekawa, jak on będzie wyglądał. Taka nietypowa sytuacja nas spotkała, że mieliśmy wracać do motelu autem wypożyczonym, a wracamy Uberem, bo są problemy z autem wypożyczonym. Także jedziemy Uberem w 4 osoby.
W ogóle się nie da go wypożyczyć, hej.
Czujecie powietrze?
Siedzimy o tak. Artur siedzi z walizką.
Możemy mieć.
<laughs> Także jest super. Dotarliśmy już do pierwszego motelu. Jesteśmy już na miejscu w miejscowości El Reno w motelu 6. To się tak nazywa? Zaraz pokażę Wam pokój. Ogólnie jesteśmy mega zmęczeni. A jeszcze mamy różne niespodzianki po drodze, które nas dopadły. Różne problemy techniczne. No i jesteśmy też mega głodni, więc zaraz pójdziemy coś zjeść. Typowo amerykańskiego, więc chociaż to będzie na plus. Taki mamy widok z okna, zobaczcie, na parking z jednej strony, ale już tutaj mamy basen. <laughs> A tak wygląda nasz pierwszy motelowy pokój. Po lewej mamy mikrofalówkę, lodówkę, jakąś taką ławę.
Ja, he.
Tu jest Patryk, nasze dwa łóżka i mamy jeszcze łazienkę. Wygląda tak, mamy tutaj umywalkę, ręczniki, standardowo lusterko, dalej toaleta i wannę z prysznicem.
Idziemy właśnie coś zjeść. Jest 33 stopnie, słońce zachodzi, ale jest tak gorąco. I zobaczcie, co tu jest. Ja zaraz przyjdę. Zobaczcie, co tu jest. Tam jest McDonald's. Nie, tu jest McDonald's za mną. Dalej jest obok Burger King. My idziemy do Taco Bell, żeby spróbować, bo nigdy nie byliśmy. I w ogóle jest tu wszystko, wszystko w zasięgu ręki. Także zobaczymy, przetestujemy Taco Bell. To jest nasz pierwszy punkt amerykańskiego programu do odhaczenia. Jest tuż przy naszym motelu, także idziemy jeść. A tu chłopaki zajadają.
Taco Bella.
I teraz możecie zobaczyć nasz pełny skład, bo wcześniej w sumie tak tylko ukradkiem mogliście zobaczyć.
Jedliśmy to, zanim było popularne. Prawdziwi hipsterzy.
Dokładnie. Bo Dakan twierdzi, że będzie w Warszawie. Ale wiedzcie, że my już to jemy tutaj.
Mhm.
No. <laughs> Artur ma naczosy.
Ja mam burrito.
A Dakan twierdzi, że to kebab.
Smakuje jak kebab.
A Patryk poszedł po nasze jedzenie. Zobaczymy, co my dostaniemy. Tak wygląda nasze zamówienie. Tu mamy nachoski z serem, pomidorem, to chyba śmietana jest jakaś. I nie wiem, co tu jest jeszcze. Tu jest taco. I to jest zimne.
To jest Burrito Supreme.
A to jest burrito supreme. Zostaw mi pół. Słońce już zaszło, ale nadal jest przeraźliwie gorąco. Jest 20:45, a jest nadal cały czas 33 stopnie. Słuchajcie, byliśmy zjeść w Taco Bell, bo chcieliśmy przetestować i uważam, że były to najgorzej wydane pieniądze w moim życiu, bo to żarcie <laughs> jest po prostu ohydne, wręcz paskudne i to jest opinia naszej całej czwórki, więc nigdy w życiu tam nie wrócimy. Zaraz idziemy do Walmartu kupić sobie coś do picia. Tak w ogóle to chciałam wam powiedzieć, że dzisiaj pierwszy raz użyłam tego kremu BB, który pokazywałam wam w ostatnim haulu, czyli pierwszym filmie o wyjeździe. Jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to koniecznie zapraszam. Tam pokazywałam wam ten krem BB i właśnie słuchajcie, dzisiaj go mam na sobie na twarzy przez cały dzień. Pomyślałam, że to będzie idealny test i moment, żeby wam pokazać, jak ten krem działa, bo dzisiaj testowałam go we wszystkich najgorszych możliwych warunkach, czyli w upale, w cały dzień byliśmy w samolotach, czyli klimatyzacja samolotowa i jak widzicie, tak się prezentuje. Nie jest może najlepiej, bo gdzieś tutaj przebijają te wszystkie moje niedoskonałości, ale Uważam, że i tak jest nieźle. I tak musiałam użyć korektora, bo sam w sobie ten krem jest za lekki, ma za lekkie krycie dla mnie, ale i tak uważam, że spisał się świetnie. Wiadomo, że trochę się starł, ale ja też się nie oszczędzałam dzisiaj, bo non stop, wiecie, spałam czy to na poduszce, czy to na Patryku, więc mógł się zetrzeć. Ale uważam tak czy inaczej, że wygląda na buzi całkiem, całkiem ładnie. A tutaj flagi są dosłownie wszędzie, nawet przy McDonaldzie. Jesteśmy w Walmarcie. I pierwsze, co mogę stwierdzić, to Amerykanie kochają klimatyzację, bo jest tu cholernie zimno. Tak jak zresztą wszędzie, w każdym miejscu, na każdej stacji, w każdych łazienkach, no wszędzie. Tu macie część Walmartu do różnych DIY-owych projektów, literki, farby. Dalej jest ogromna strefa z ciuchami, która się ciągnie przez wiele, wiele, wiele półek. No tu jest naprawdę wszystko i nie sposób jest znaleźć coś, czego się szuka, bo <laughs> po prostu tutaj dostaje się oczopląsu. Ale przede wszystkim szukamy czegoś do picia i może jakiegoś dobrego snaka. Zobaczcie, co znalazłam. Kiedyś słyszałam, że to jest ogromny przysmak w Stanach. Nie wiem, jeżeli wiecie, to możecie mi powiedzieć i to potwierdzić, bo tak mi się wydaje, ale w sumie pewności nie mam. Ale to są te rybki o smaku serowym. I wzięłabym, ale po prostu to jest tak wielkie, że zaraz poszukam czegoś, co jest trochę mniejsze. Dajcie w ogóle znać, czy chcecie, żebyśmy zrobili na przykład taki test amerykańskich, może nie tylko słodyczy, ale ogólnie przysmaków, bo wiem, że dużo jest takich filmów, ale skoro już tu jesteśmy, to na pewno coś będziemy kupować dla siebie, więc może chcielibyście taki dodatkowy film zobaczyć, więc dajcie znać, to wam nagramy. O, są te rybki, to nadal jest ogromne opakowanie i u nas się w takim opakowaniu mąkę sprzedaje. Wzięłabym te Oreo, ale mam jeden problem, że to jest takie ogromne opakowanie i ja na pewno tego nie zjem. Ale kusi mnie ten smak, bo u nas tego nie ma. Dla fanów mamy również spaghetti ze Star Warsów. Albo jak nie chcecie Star Warsów, to jest też Mario. Wyszliśmy z Walmartu. Co prawda byliśmy tam dosłownie chwilę, a już się tak ściemniło, że jest bardzo, bardzo ciemno, chociaż w tym aparacie i przy tych oświetleniach, które tu są, jest całkiem jasno, ale nadal jest strasznie duszno. Skończyło się tym, że wzięliśmy Oreo, maliny, co jeszcze? A i Reese's i wodę. Chciałabym w tym momencie zakończyć tego vloga, bo już dzisiaj nie będziemy raczej nic nagrywać.
Papa.
Myślę, że marzymy tylko o tym, żeby wziąć prysznic i położyć się w końcu do łóżka, bo już nie śpimy.
Teletubbies. Teletubbies.
Widzicie, co się dzieje, jak ktoś nie śpi?
Żegnamy się, dziękujemy bardzo, że z nami byliście. To był pierwszy nasz dzień w Stanach. Co prawda nie działo się zbyt wiele, byliśmy tylko na lotniskach, ale i tak było super. A jutro zaczynamy naszą podróż. Standardowo łapki w górę, Facebook, Instagram, wszystkie linki macie w opisie. Zajrzyjcie też na stronę smakujkokio.pl. Tam dowiecie się więcej szczegółów. Patryk?
Zobaczycie dodatkowe materiały, bo to przede wszystkim.
Dokładnie. Tam będą rzeczy, których nie będzie tutaj, których nie będzie na Instagramie, na Facebooku, ani na filmach. Także zapraszamy.
No i papatki, papa.
Wszystkie linki do Patryka też będą, także do zobaczenia, do następnego filmu. Cześć!